Cześć, to znowu ja. Dzisiaj będziemy grać znowu w Build a Boat na Roblox i zbudujemy znowu dziwne maszyny. Ostatnio wbiliście bardzo dużo wyświetleń, więc jakby ktoś nie wiedział, to budujemy takie coś, takie, obojętnie jaki blok. Ja buduję z takiego, bo on jest dosyć twardy. No, chodzi, no nie wiem, jakby ktoś nie wiedział, bo tutaj bloki mają swoją wytrzymałość i ten jest dosyć twardy. I teraz stawiamy takie silniki. No nie powiecie, a jak je zdobyć? Już wam zaraz pokażę. Klikacie menu, jest taka skrzynka epicka. Macie dokładnie 12,5% szansy na to, że wyleci wam jedna z tych rzeczy. 38 jakichś rzeczy z tych bloków, 4 rzeczy z tych różne i dwie rzeczy z tych wszystkich, czyli albo to, albo to, albo to, albo to, albo to, no i wiecie, o co chodzi. No i albo jest jeszcze drugi, łatwiejszy sposób, na który nie jest wymagany gold. Wchodzicie sobie w misję i to jest misja cel. Ja to dostajecie dwa takie silniki. Jak już to zbudujemy, stawiacie specjalny fotel, który, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, trzeba go, no, najlepiej go zdobyć. Ja nie wiem, jak go inaczej zdobyć. Albo zdobywacie za Robuxy, albo robicie wszystkie misje i kupujecie w sklepie ten zestaw, albo ten. No, lepiej kupić ten, jeżeli ktoś nie posiada Robuxów, ale ten też. Ok, więc jeżeli już to zbudowaliśmy, bierzemy, klikamy żagluj i teraz musimy trochę wypłynąć. W ogóle się nie pytajcie, czemu ciągle tak zmieniam skiny, ale demowy był. Okej. Teraz czekajcie. Teraz są typy, które mają bardzo dużo golda i pokażę wam zaraz, co oni kupili, jak tylko uda się nam. I teraz, jak klikniecie F, no widzicie, co się stanie.
O, nie, nie, o! Ajajaj, widzowie, widzowie, mamy ajajaj. O, byliśmy blisko, byliśmy blisko. Bardzo blisko. No, po prostu nie przeleciliśmy przez bramę. I tamten typ posiada te wszystkie narzędzia. To pozwala nam przemalowywać na jaki chcemy kolor. To pozwala nam jakby mechanizmy. To nie wiem. To pozwala nam tak wydłużać, że nie musimy jakby stawiać tak koło siebie, o tak bloków. Jakoś, tylko po prostu możecie sami to zrobić. A ty możecie sobie tak obracać się jeszcze w inny sposób niż to można robić za darmo. Pokażę wam też dzisiaj, jak możecie zrobić prostą armatę. I to jeszcze tanią. To będzie strzelać graczy. Musicie kupić magnes, byle jakie bloki. I kupujecie ten magnes. I jeszcze jetpack. O ten. I teraz jak postawicie jetpack, weźmiecie go i kliknijcie na to, tym, to zauważcie, że nas przyciąga, bo mamy metalowy jetpack. Teraz jak to puści, nas wybije. To jakby ktoś po prostu o tym nie wiedział. Okej, więc teraz jeszcze w tym odcinku będziemy trollować innych graczy. Tak. Budujemy sobie prostą jakąś maszynę, taką. Bam, bam, bam. Czepiamy jeden silnik. Tylko jeden. Najlepiej. Doczepiamy hak. I stawiamy specjalne siedzenie, które będzie pozwalać nam kierować tym takim specjalnym silnikiem. Klikamy żegluj. Patrzcie, możemy tak latać. Polecimy teraz sobie do tego gracza. Co on tutaj chce budować? Bo gdzie on jest? Nie! Co się stało? Nie! Ojej, oj, nie wiem. Więc teraz jeszcze raz to zbudujemy. Hop, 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 hop. Platforma szybko.
No i teraz stawiamy standardowo hak. To jeszcze bam, siedzenie, ale nie, siedzenie postawimy nie tutaj. O tutaj. Jakieś dziwne hitboxy po prostu ma to coś i... Aj, aj. To okej. Polecimy może... O, tutaj coś budują. Patrzcie, co robię. Obracamy się w tą stronę. W ich stronę. I mamy go na haku. Teraz mamy go na haku. Co nie? I teraz puszczamy go. I on <laughs> będzie ginąć. O, okej, o kolejni, kolejni, kolejni. A to bacon. Smutno. Nie, nie, nie. A to nie bacon. Co się dzieje? Nie. Chodźcie, dorwiemy tego bacona. Okej, 2 sekundy. I odpalamy silnik. Gdzie on jest? Kop. Gdzie on jest? Tam. Nie. Nie. Mogliśmy iść po tego bacona. He, he, he. Okej, jeszcze raz, jeszcze raz. Tym razem zrobimy trochę inaczej. Tym razem zrobimy za samochód. Pam, pam. Nie.
Nie, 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 to tak nie miało. Ajajaj. No. To na tyle, widzu. Nie zapomnij o lajku i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. To na razie. Pa.